Jesteś stylistką rzęs? Koniecznie powinnaś poznać Rarity. Rarity to marka, której misją jest zadowolenie klienta. Zadowolenie na wielu płaszczyznach. Dbamy o to, aby produkty, dzięki którym wykonasz przepiękne stylizacje, były odpowiednio zapakowane, dostarczone ekspresowo, jak i zachwycały jakością. Dużym atutem marki jest Twoje bezpieczeństwo. Kupując produkty Rarity, możesz liczyć na fachowe doradztwo i pomoc. W naszym zespole pracują utytułowani trenerzy przedłużania rzęs, dlatego możesz być pewna, każdy produkt jest tworzony przez profesjonalistów dla profesjonalistów. Nazywam się Monika Mroczka i jestem założycielką marki Rarity. Każdego dnia staję na rzęsach, aby udowodnić Ci, że rzęsy to prosty schemat. Praca na produktach marki Rarity daje ogrom satysfakcji i przyjemności. Jeśli jesteś stylistką rzęs, koniecznie powinnaś poznać nasze rzęsy i produkty, które tworzą ludzie o zielonym sercu, pełnym pasji i zaangażowania. I na koniec zdradzę Ci sekret. Nie ma lepszych klei do przedłużania rzęs od klei Rarity Pro. Wejdź na w w w kropka rarity shop kropka p l i zobacz, jakie rarytasy czekają na Ciebie.